Witajcie kochani w kolejnym dniu, tak? Oczywiście ja sobie właśnie kawusie zrobiłam pełen kubeczek. Łyka kawy z Wami. Trochę ciepła mi wyszła, więc musi swoje ostać. Byliśmy w Lidlu na zakupach dosłownie małych, bo yy, dzień wypłaty się dopiero zbliża. Ale yy, widziałam, że jest wędlinka, widziałam, że jest yy, kasze i ryże na promocji, więc mówię, pojedziemy choć, choćby za tymi produktami, ale przy okazji trafiły mi się pomarańczowe metki. Po kolei wyciągam. Tak, pierwsza to jest kawa, bo mężowi się skończyła. W zamrażalce mam lody już schowane, bo wiecie co, zaczęły się topić, więc ich już nie wyjmę, ale mamy to yy, lody o smaku tiramisu. Pierwsza z pomarańczową metką to są takie ciasteczka zbożowe z morellą za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Termin ważności do kiedy? Do przyszłego roku, do kwietnia, więc spoko. Chociaż to i tak u mnie nie poleży. Yy, następna pomarańczowa metka, olej kujawski. Do smażenia, do sałatek super, bo do smażenia mi się kończy. A poszukuję na promocji jakąś dużą butlę. I tutaj mam siedemset pięćdziesiąt mililitrów za cztery dwadzieścia cztery. Termin ważności długi do marca przyszłego roku, ale to i tak spokojnie zaraz zużyję ją. Następne wzięłam dwa napoje arbuzowo-jabłkowe dla chłopaków i były po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sumie mogłam więcej wziąć, ale nie brałam. Termin ważności gdzieś tu jest, gdzieś pewnie jest, tylko bądź człowieku mądry, gdzie? A, do przyszłego roku też do marca, więc też długi termin ważności. Yy, zapiekanka makaronowa z szynką. Chyba jutro to na obiad zrobię, bo wiem, że mam jakąś wędlinę zamrożoną i chyba to zrobię. Tylko nie wiem, czy mam makaron. Miałam chyba wziąć jeszcze makaron. Dobra. I właśnie, były wędlinki przy zakupie czterech, można było taniej i wzięłam kiełbasę żywiecką, filet z piersi z ziołami i, i pomidorami, ja ją lubię. Drugą taką też, ale już czystą i jedna salami. I przy zakupie czterech było troszkę taniej.
Jedno nie masło, bo mi ktoś ostatnio napisał, że to jest margaryna. Ale ja na to mówię masło. Masło i masło. Yy, z pomarańczową metką pieprz czarny, po złoty cztery. To myślę, że się spokojnie przyda, bo nie wiem, czy jakieś zapasy mam, czy już mi się kończy pieprz. I na promocji był, oj, odwrotnie trzymam, schab. Schab wieprzowy był po dziesięć złotych za kilogram, więc jak mam kilo trzydzieści pięć, to zapłaciłam trzynaście pięćdziesiąt. To sobie już tutaj położę z boku. Jeszcze na, z pomarańczową metką kupiliśmy Wojtkowi kolorowankę z piętnastu na siedem pięćdziesiąt, ale nie chcę tam iść, żeby już nie wyłaził Wojtek, bo, bo widział coś w siatce i co bardzo chciał. A to, co widział w siatce, to są delicje z, z metką po złoty dwadzieścia cztery. Do listopada ważne, o smaku morelowym. I mam cztery opakowania. Stwierdziłam, że biorę wszystkie cztery, bo chcę je wywieźć na działkę, bo czasami chce się coś słodkiego, a wiem, że moje dzieci też lubią i może uda się pojechać trochę dłużej niż na weekend, więc będzie co chrupać. I tak jak mówiłam, na promocji były właśnie takie ryże i kasze, więc wzięłam ryż jaśminowy, ryż brązowy długoziarnisty i kasza bulgur. Akurat wszystko, co mi się skończyło, więc będę mogła wykreślić z listy. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, e, shorty L K czterdzieści cztery czterdzieści sześć z osiemnastu na dziewięć złotych, czyli mamy dziewięć złotych taniej, dobrze liczę. I zaraz zobaczymy rozmiarowo. Czy ja jakoś to wyjmę tak, żebym nie musiała mocno rozdzielać, rozwalać opakowanie. To Wam pokażę. No. No. Bądź tu człowieku mądry się włam. O, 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 jest. Takie gadki. Zobaczcie. Takie chyba to są gadki do spania, bo są takie dosyć cienkie. Mam nadzieję, że moje turbo dupsko tam wejdzie. Yy, sto procent wiskoza, ale wiecie co, myślę, że przy tych upałach to ja będę w nich po domu latać i będą genialne.
Taki mi się zakup trafił. Tak. Jak przymierzę, to je pokażę. Jak się ogarnę z nogami. Oczywiście mam ogarnięte, ale yy, czyżby mi się tusz trochę stopił. Powiem wam, że jest tak gorąco masakrycznie. Zresztą chyba widać moją poświatę na twarzy. Powiem wam, niesamowicie gorąco. E, ja się idę zaraz przebierać i chyba coś robić. Moje chłopaki później mają wyjść na dwór, bo jest jeszcze gorąco. A ja nie wiem, może poleniuchuję. Jakiś mam dzisiaj taki leniwy dzień. W ogóle przy, godzinę przegadałam z Martą w biegu. O wszystkim. O wszystkim pogadałyśmy. Tak. Chyba dawno, chyba mi brakuje jakichś rozmów takich. Ostatnio za dużo z dziećmi siedzę. Dobra. Odezwę się pewnie już jutro. Dobra, dobra, ko-, nie, dobra, bo zaraz zacznę jakieś głupoty pleść. E, do zobaczenia później. Dla Was później, dla Was za chwilę, dla mnie jutro pewnie. Pa! Witajcie kochani w kolejnym dniu. I powiem Wam tak, że jest tak gorąco, że masakra. E, co ja chciałam powiedzieć? E, w drugim dniu pojechaliśmy na większe zakupy do Lidla, ponieważ był dzień wypłaty. Więc co można zrobić z wypłatą? Iść na zakupy, tak? Więc lecimy. Pierwszą rzeczą, jaką wziął sobie mąż, tutaj z tych, coś z tego mu jest potrzebne do samochodu, więc trzydzieści pięć złotych jakby co, w Lidlu. E, jak Wam szupi, szumi, to znaczy, że gotuję wodę na kawę. Potrzebuję kawy w dużych ilościach. Moje chłopaki się zamykają. E, jedna paczka frytek. Powiedzmy, to jest taki szybki obiad. Dalej. Jedno masło tylko, bo nie wiem, czy gdzieś jest na promocji. Nie patrzyłam w gazetkach po sklepach. Wzięłam taki, taką paczuszkę. Winiary, pomysł na kurczak w sosie śmietanowo-ziołowym. I drugi makaron spaghetti carbonale. Dalej mamy ser Gouda. Jedna Kasia, bo wyobraźcie sobie, że y, przez ostatni czas wszystko, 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 co posiadałam w lodówce, wykończyłam. Więc trzeba było naprawdę ten w lodówce i w szafkach, naprawdę już taki, dzisiaj ostatni nawet makaron zużyłam.
Y, jeden bakuś taki. Puszysty serek wafelkowy. Za dwa siedemdziesiąt cztery z pomarańczową metką do jedenastego. Jeszcze mi się woda nie gotuje. Do jedenastego, więc myślę, że spokojnie Wojtuś to zje, bo ostatnio ma jakąś straszną fazę z powrotem na jogurty. Dobra, gotuje mi się woda. Dobra, kawusie mam, więc y, łyczek kawy z wami, bo jestem, powiem wam, naprawdę padnięta. Dobra, dobra. Kawę zaniosłam do mę- mężowi i mówię, chyba jesteś dzisiaj naprawdę zmęczony. Bo mówię, posłodziłeś mi kawę. Tak, posłodziłem ci. No. Posłodził mi. Dobra, lecimy dalej. Kawa dla mnie. Wyobraźcie sobie, że nawet cukru nie mam w domu. Resztki są w cukiernicy. Więc tak, cukier. Naprawdę powiem wam, że równo poleciałam. Jedna mąka młyńska, jedna mąka tortowa, jedna bułka tarta i jeden cukier waniliowy. Cien żel męski, dwa w jednym, żel i szampon. Zmysłowa pielęgnacja, uwodzicielski zapach męski. Chyba najładniej pachnie w, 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 wróć, według mnie. Tak przyjemnie, delikatnie. I to wzięłam już z myślą o Krystianku, żeby miał na obóz coś. Więc tak, myślę, że o ten mu podpasuje. Taka buteleczka nie za duża, nie za mała, trzysta mililitrów, więc spokojnie e, zużyję, a jak zostawi, to też nie będzie szkoda, bo nie jest drogie. Dalej mamy, y, przy zakupie trzech było taniej, więc mamy jeden taki makaron świderki, oj, drugi kokardki i trzeci makaron rurki penne. Co my tu dalej mamy? Ręczniki papierowe i trzy sztuki mleka. Dzisiaj wzięłam takie, to świeże. Dobra, siatka mi się plącze. A nie widzicie. O, tam leży woda, dziewiętnastka zgrzeweczka. I bierzemy dalej. O.
Dobra. E, jakieś chipsy mój wziął mąż. Chipsiki. Czerwone i zielona cebulka. Udało nam się wziąć te mini lody ciepłe po trzy siedemdziesiąt cztery. Powiem Wam, że bardzo fajne w smaku. Ja je trzymam też w lodówce. Zresztą przy tych upałach to y, dużo słodyczy trzymam w lodówce teraz. Y, kiść banana. Oj. Dalej mamy jogurt naturalny. Jogurt naturalny. Nie wiem, gdzie ja się z tym wszystkim pomieszczę, już mi miejsca brakuje. Koncentrat pomidorowy Kani. I jeszcze jeden pomidorowy. No. I jeszcze jeden jogurt naturalny. Myślałam, że wzięłam dwa, ale wzięłam jednak trzy. Jedna śmietana, osiemnastka do zup i sosów. Trzy takie bułki z parówką. Przy zakupie trzech było taniej, a Krystianek chciał na kolację. Orzeszki ziemne, smażone i solone. Jedna fasolka czerwona. Jedna taka puszka kukurydzy. I co my tu mamy? A, i fasolka biała w tym pomidorowym sosie. Dalej cztery cebule. Garść ziemniaków, bo są po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, mięso mielone z łopatki, kilogram. O wodzie dziewiętnastce mówiłam. Dobra, tyle. Więc muszę to składać, pochować, póki Wojtek siedzi tam i nie rusza mi tu nic. Tak, to do zobaczenia. Nie, to już chyba będę się z Wami żegnać. Tak, nie będzie żadne do zobaczenia później. Bo ja mam dzisiaj kiepski dzień. Yy, chcemy jechać w weekend na działkę, a ja nie mam żadnych filmów. Nie mam żadnych filmów i obawiam się, że chyba nie będę miała żadnych filmów. Chyba że coś wykombinuję i coś nagram. Popatrzę, pomyślę, przepatrzę moje notatki i może jednak coś da radę. Ale jak nie, to z góry Was przepraszam. Będą wtedy filmy dopiero aż we wtorek. Ten dzisiaj pewnie zobaczycie. Na jutro mogłabym nagrać jeden, A na sobota, niedziela to już jest problem. No i na, ewentualnie na poniedziałek też problem. Więc y, mam nadzieję, że wybaczycie mi w razie co. I do zobaczenia na następnym filmie. Buziaczki, pa pa!